Siemano, tutaj PaskalStudio i...
I znowu Redex28PL.
No to dzisiaj będziemy nagrywać bardzo jakby znaną grę Bilard, no to Play Friend. O, jest.
Czekaj. Dobra, ty.
O, dobra już. O, to znowu ty zaczynasz, tak? Ale żebym się znowu nie wkurzał.
No bo się on wkurza.
No znowu ty zaczynasz.
No cały czas się zatrzymam. O, wbiłem. Połówkę. Jeszcze jakąś kulkę. O.
<laughs> No to co wybierasz?
Pół.
Wiedziałem. Dzięki, że mi wbiłeś.
Albo to.
Dobra, jak chcesz. Ale fajnie ci się ustawiła.
Dziękuję.
Jakby tutaj mam piąty, on ma drugi. Ale ja mam dużo trochę kasy. Ile masz kasy? Ja mam 1100 chyba.
A gdzie sprawdzić? Bo na bilardzie nie widzę.
A tutaj u góry. No to ci potem pokażę mój ekran, ale dość mam jeszcze. O! Właśnie, zapomniałem. Skype będzie w opisie. Mój i Rafa Redexa.
Teraz tak.
Thanks.
What? A, spoko.
Wow. Play again?
Okej. Dziwne to było.
To za lekko. O fuck! Widzisz to? Widzicie to? To? Widzicie? To! Dobra.
Widzę, widzę, ja widzę.
A ja nie widzę.
Headshot.
Headshot. Nie. Headshot. Play again. O fuck. Ty masz fajnie, ty zawsze w ten. Ja mam 5 level, a ty masz 8 level. Ojeby, byś mi prawie wbił. A tam to się jakby nie liczyło, prawda?
Wszystko się liczy.
Dobra. Yes, Ja nie przesuwam, nie jestem hamem.
A ja będę przesuwać.
Dobra, weź. Fuck!
Spuduj. Nie spudłował.
You're so good. 3 minuty. O, jaki? Ale szczęście.
Cheater.
Ej! Dobra, przesuń se, jak chcesz.
Aha, spoko.
Ja mam tylko dwie. Ale... Ała. No, o dawaj. Dawaj, dawaj. Tam na jakby co na środek nie trafisz.
Co się stało?
Kurde, prawie mi wbiłeś. A tutaj mogę? Czekaj, czekaj.
Już dość bijasz.
Podkręcimy sobie piłkę.
Jaki cheater.
<laughs> Ej, no to na razie, to już koniec filmiku. Znaczy, czekaj, czekaj, na koniec powiem. No to...
Cheater, ja zawsze z nim wygrywałem.
No to na razie, pa.
Opa.
W kolejny odcinek to będzie znowu bilard. Czekać. Tego jak... No to, pa.